Jesteś dla mnie tak samo w tym, w tym samym czasie zapiliśmy i jest to dla mnie takie, ja zapiłem dwudziestego chyba szóstego czy dwudziestego siódmego marca i też piłem tydzień. I, i po tygodniu mnie odtruli kolega i, i od tego momentu nie piję i teraz zacząłem też siódmy rok. To Ci gratuluję i żebyśmy tak dojechali, tym, ten wózek dociągnęli do tego końca. A, a tym końcem jest właśnie śmierć, nie? Czyli jeśli końcem jest śmierć, no to co robić? Cieszyć się każdego dnia. Nie? Cieszyć się, radować. I to jest, to jest chyba to. Ale ja wam, ja wam dzisiaj chciałem powiedzieć, że mimo tego, że takie, no, że, że to jest takie fajne, to, to dzisiaj też jest Wielki Piątek, nie? I ja też, ja też doceniam to, że jest to dzień tej, tej męki pańskiej i, i wam powiem, nie wiem, wczoraj tak słyszałem, jak ksiądz mówił kazanie, wszedłem, nie wiem, chciałem, wyszedłem z mittingu i wszedłem, wszedłem na kazanie i on mówi, że to jest tak jak Jezus obmywał te nogi, tak my musimy się ob- obmyć z tych, z tych grzechów. I ja mówię, kurczę, jakoś tak jakoś mi to nowo zabrzmiało i, i dzisiaj przed meetingiem też pojechałem do kościoła i słuchajcie, poczekałem chyba ileś tam minut, nie wiem, bo kolejka była do tej, tej i słuchajcie, i się wyspowiadałem. I dostałem jako pokutę Ewangelię Świętego Jana, którą drugi raz już czytam, raz kiedyś, to później Gienkowi dałem. Słuchajcie, kiedyś jak przyszedłem do A A po, nie wiem jak to było, chyba pierwszy raz jak przyszedłem. Nie wiem, czy to już było po zapisach, czy jakoś, nie wiem, to już tak dawno wszystko się działo. Że... I słuchajcie, imię pastor dał mi Ewangelię Świętego Jana, mówi, prze, przeczytaj to. No i dzisiaj też, i jeszcze wczoraj na mittingu mówiłem, ja wiesz, z czego mam się spowiadać, że tak naprawdę nie piję, nie palę, nie chlę, nie kłamię, nie, nie kradnę, mówię. Z czego mam się spowiadać? Ale tu jak, jak tak stałem, jak czekałem w tej kolejce, tak mi wyszło, mówię, kurczę, pierwsze to, że mnie się nie chce żyć, nie? Nie mam wdzięczności.
Zobaczyłem to i jakoś tak się z tym źle poczułem i tak dalej. No i powiedziałem, co tam miałem powiedzieć. I słuchajcie, i ten... No i ja czekam i powiem wam, że dobrze się poczułem po tej spowiedzi. Nie? <laughs> A już nie będę mówił. Ale ten... E, powiem wam, że e, i nagle tam jeszcze pocałowałem swoją partnerkę. Mówię, ja już, ja, ja już się wyspowiadałem, jestem czysty. Ona dzisiaj do, do siedemnastej pracuje. Ja mówię, do siedemnastej trzydzieści dzisiaj mam się spowiadać. Albo jutro, nie? Jeszcze też. I słuchajcie, i, i, i już jadę tutaj i nagle telefon, nie? A ja już y, kilkanaście lat czekam na operację. Kilka terminów miałem, ale to ja nie byłem gotowy. I tu nagle dzwonią, będzie pan miał operację, nie? I ja normalnie jakoś, y, jeszcze się chyba wystraszył, nie? A, a teraz jakoś tak mówiłem, że to e, nie ma tych przypadków, nie? Bo przypadek to jest drugie imię Pana Boga. Ja miałem tam coś tam, że może ktoś mi tam coś, ale tam trzeba byłoby zapłacić i tak dalej. A ja chciałem czekać w tej kolejce na, na N F Z, no nie, i tak dalej. Mówię, jak inni czekają, to ja też będę czekał. Zwłaszcza, że bałem się, że mogę jeszcze uciec. Nie? No i w końcu ten telefon dzisiaj był. Ech, i, i, i tak to jest, nie? A co do rocznic, to ja wam powiem tak, że ja się po prostu cieszę, no jeśli, jeśli ktoś ma tam e, którąś tam rocznicę. Pewnie, że za, zawsze się uruchamiają. E, <laughs> ja to ostatnio byłem na takim meetingu, tam jakiś jeden prawnik, drugi jakiś tam inny i zaczęli, w czwartym kroku było, że oni uraz nie mają. A właśnie tak tego, że ja bez uraz i to tamto. A tu jest niestety, no to ktoś ma rocznicę i nieraz, nieraz jest wdzięczność, nieraz jest radość, ale nieraz jest taka zawiść, zazdrość, kurczę blade i, i takie no brzydkie cechy. I tego się nie ma co wstydzić, nie? Bo, bo ja zobaczyłem, jeśli ja czegoś nie zaakceptuję, To ja tego w sobie nie pokonam. Nie? Ja zobaczyłem, że z tym, z tym mówieniem prawdy to jest, to jest po prostu, to po prostu trzeba odwagi. A ja zobaczyłem, że jestem tchórzem, nie? Wiecie, ostatnio mi, mi wyszło takie rzeczy, że ja robiłem jakieś tam spektakularne działania po to, żeby zakryć swoje tchórzostwo, że jestem tchórzem. Nie? Podszytym tchórzem. I, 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 takich, i takich rzeczy właśnie się dowiaduję. Jak jest, jak jest ten czwarty krok, to właśnie o co mam urazy, nie? Później, żeby się pomodlić o tych ludzi, to nie przechodzi przez gardło. No jak ja się mam modlić, nie? Jak oni mnie okradli, nie? Ale niestety tak to działa, bo ta uraza niszczy mnie, nikogo więcej, nie? No i ten, i ja ci, Maciuś, tak się jeszcze raz ci powiem, ja te sześć lat, to ci mówię, i na takich ostatnich krokach, nie? Już myślałem, że już miałem się napić kilka razy, już zapalić, napić. Ale myślę, że ta siódemka będzie fajna, nie? Ja, ta...
Szczęśliwa.
Mieliśmy szczęście, że to drugi raz po siedem lat zaczynamy. No i żebyśmy teraz tego nie spieprzyli po prostu. Żeby to jakoś poszło, nie? I w dobrym kierunku. Bardzo dziękuję, że tu dzisiaj mogłem być. Dziękuję.